trzeciego października dwa tysiące jedenastego roku, dwunasta trzydzieści. Nigdy was nie opuszczę, dzieci, to dlatego przychodzę. Moja szczerze umiłowana córko, dzisiaj rozmawiam z tobą o potrzebie zrozumienia, czym jest ostrzeżenie i aby rozwiać wszelkie zamieszanie dotyczące tego. Wielu jest przerażonych i uważa, że jest to dzień sądu, ale tak nie jest. Będzie to dzień chwalebnego Bożego miłosierdzia, które obejmie cały świat. Promienie mojego wielkiego miłosierdzia zostaną wylane na każdą duszę z osobna, na mężczyzn, kobiety i dzieci. Nikt nie będzie wykluczony, nikt. Jest to mój powrót, aby raz jeszcze was uratować. Czyż nie wiedzieliście, że zawsze pozostanę miłosierny? Że nigdy nie czekałbym do sądu ostatecznego, nie próbując raz jeszcze uratować was wszystkich? To jest oczyszczenie, o którym mówiłem. W przygotowaniu na to wielkie wydarzenie świat przechodził oczyszczenie w ostatnich dwóch latach. Dozwoliłem, aby ludzkość cierpiała straty i nabrała pokory poprzez ogólnoświatowe załamanie rynków finansowych, choć nie ja to spowodowałem. Było to wywołane podłą chciwością globalnych grup, aktywnych w miejscach sprawowania władzy, w tym na poziomie rządów na całym świecie. Jednak z powodu tego cierpienia miliony ludzi będą teraz gotowe usłyszeć moje słowo i przyjąć moje miłosierdzie. Inaczej nie byliby gotowi. Jeśli mnie kochacie i żyjecie według przykazań danych światu przez Mojżesza, na polecenie mojego Ojca Przedwiecznego, nie macie się czego obawiać. Oczekujcie mojego przybycia z niecierpliwością w miłości i radości i bądźcie wdzięczni, że dzisiaj żyjecie na świecie, aby otrzymać mój wielki dar zbawienia. Nigdy was nie opuszczę, dzieci. To dlatego przychodzę. Czynię to z tego powodu, że tak bardzo was kocham. Chciałem was przygotować i przybliżyć do mojego serca i dlatego dałem światu moje orędzia poprzez moją ukochaną córkę. Te orędzia będą przekazywane i po ostrzeżeniu, aby prowadzić was tak bardzo, jak to jest możliwe, w głąb mojego nauczania. Moje słowo zawarte w tych tomach, do którego odnoszę się jako do Księgi Prawdy, wytworzy nową chrześcijańską armię, która będzie bronić mojego imienia, zanim rozpocznie się nowa era pokoju. Radujcie się, moje dzieci, pozwólcie mi was pocieszyć, bo to będzie pierwszy raz, kiedy przyjdziecie przede mnie, stając twarzą w twarz.
Dla moich wyznawców będzie to chwila wielkiej miłości i pokoju i szczęścia. Powstańcie teraz i bądźcie silni. Zostaliście uprzywilejowani i w związku z tym musicie oddać chwałę Bogu Ojcu Wszechmogącemu, który pozwoli, żeby się to wydarzyło. Wasz umiłowany Zbawiciel, Jezus Chrystus.